Felieton Tomasza Olbratowskiego w R M F F M.
Jest nasz Olutek, posłuchajmy.
Słuchajcie, a mogę tylko, bo ja mam...
No.
Co się stało po felietonie?
No.
Facet kupił torbę żonie.
I to jest, słuchajcie, to jest, to jest, to jest dobry pomysł.
No ładne. Oj, to są ładne i to, to ładne. Tak, tak trzeba robić.
Tak. Mhm.
Proszę bardzo. Felieton Tomasza Olbratowskiego.
Politycy często stają przed bardzo dramatycznymi wyborami. W PiSie będą dwa spotkania wigilijne tego samego dnia. Jedna organizowana przez prezesa Kaczyńskiego Wigilia, druga, jak mówi się, konkurencyjna przez Mateusza Morawieckiego. No, stosunki między nimi układają się mniej więcej tak jak między papą Smerfem i Gargamelem. No i wśród polityków PiS panuje dezorientacja, na którą Wigilię pójść, na kogo postawić. Jak pójdziesz na opłatek do prezesa, a prezesa odsuną i Morawiecki przejmie prawicę, to co, pójdziesz do Morawieckiego prosić o ministerstwo i co usłyszysz? O, mam tu listę, kto był u mnie, nie ma pana na liście, a dlaczego to do Mateuszka się nie przyszło, ha? Albo pójdzie działacz do Morawieckiego na Wigilię, a tu Kaczyński zostaje, wygrywa wybory. Polityk idzie do prezesa po stanowisko w Radzie Nadzorczej, a prezes na to, a dlaczego to do Mateuszka się poszło na opłatek, a nie do mnie? Mój człowiek był u Morawieckiego i pana widział. Ha? Ajajaj, ja myślę, że będzie mnóstwo zwolnień lekarskich w PiSie na tą chwilę, kiedy będą te Wigilie. Ale jest rada. Przewagę mają tutaj małżonkowie, bo jedno idzie do prezesa, drugie do Mateusza Morawieckiego. Prezesie mąż zaraz dojedzie, tylko samochód się popsuł i pcha. Zaraz powinien chyba być. Albo dopchać się jako jeden z pierwszych do prezesa z życzeniami i sru do Morawieckiego. Przepraszam za spóźnienie, ale auto się popsuło i pchałem. Warto w tym przypadku wcześniej troszkę pobrudzić sobie ręce i spodnie. No, no słuchajcie, <laughs> nikt nie mówił, że będzie łatwo, jak się pójdzie do polityki.